Siema widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z serii Ojciec Synem. No i dzisiaj co? Wziąłem to pole w dzierżawę. Młody tam pojechał zatankować. No i co, lecimy kosić, bo słabe plony w tym roku były. Ej, no i kurde takie akcje no. Bo trzeba popracować trochę. No czekajcie, włączymy to. Młody tam na stację pojechał. Trzeba trochę też zarobić, mleko sprzedać.
O, cześć ojciec.
O, no, czekaj się, młody to jest... No, młody to zaraz ja zrobię dwa paseczki i ty możesz robić.
Tak, dwa zrób, no.
No i tutaj gościo mówił, że wszystko pognojówkowane, wszystko porobione. Także jest dobrze. A czekaj to. Wszystko pięknie było. To ja sobie tak młody będę naokoło robił.
No dobra.
No i dzisiaj Zetorek w akcji też. No i Masej też. Ja Maseja też bym chciał trochę porobić. Bo dawno nim też nie robiłem. No i takie ten kurde. Tu już na belę pójdzie, bo to jest kiszonka to.
Kisonki dużo mamy.
No. 8 koła dostaliśmy. No młody sobie pięknie robi. No uważaj, uważaj. O, raczej na całym odcinku nie będziemy tego robić. No to kurde taka robota, wiecie, nie?
Nie no, ale nawet małe pole, ojciec.
Nawet fajne, może i kiedyś by się kupiło. Na razie to kasy nie ma. Czekaj młody, ja będę naokoło jeździł, bo mi tak lepiej będzie. Kurde, tylko tutaj rzeczka, to uważaj na tą rzeczkę, żeby do rowu nie wpadł.
Dobra, ojciec. Właśnie też naokoło, bo tutaj ma taki duży do tyłu zarzut i to do rowu trochę się poleciało.
Tylko żebyś do rowu się nie wpierdzielił, bo my naprawdę liny nie mamy, a strażoki to wiesz, jak tam oni. Oni zanim to się pozbierają. Znaczy w sumie to szybko, no.
Polają się. A ty, ojciec, wciąż w straży jesteś.
No. A ja to wiesz, ja to na razie na takie jeżdżę.
Fajnie.
Może coś będzie.
Kiedy będzie to szkolenie, ojciec?
No chyba za tydzień ma być nawet. To za tydzień w sobotę.
No to pójdę.
O kurde, Zetorowo to jest normalnie bliska śmierć, jak to mówią. A młody, ja tam już polecę po ograbywarkę, po zgrobiorkę. Szybko się kosi. Ja tu na telefonie mam już 3 minuty, znaczy na GoPro. 3 minuty, że się nagrywa dopiero. Chyba tak. Chyba dobrze tutaj mierzy. To wiesz, to szybka robota.
No, przy to małe pole jest tutaj w dzierżawie to.
Dobra, widzowie, tak wam powiem teraz tak, że wróciła motorynka z naprawy. Mechanik tam ją wymienił, no i taki prezent na urodziny, takie tam wiesz, no, podcatam silnik, ale powiem mu, kurde, jak zatrze jeszcze raz, to... Ale nie, mu nogi z dupy powyrywam. Jak to babka mówiła w 80. No i patrzcie, fajnie się sypie. Pięknie.
Chodźcie, coś porobić trochę tym masejem.
No, dobra, to dej.
Dobra, to daj, to jobę kosił.
Dobra, to kogoś ja sobie trochę porobię też. Nie no, kurde, masy to masy. A znaczy Zetor z Masejem podobnie są końmi. Podobnie tam z koniami mają. No i pięknie się sypie. Nie no, ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. No to jeszcze tak myślę, młody, że dwa przejazdy i ja jadę tam. Znaczy w sumie to razem pojedziemy już na gospodarstwo. No i jeszcze to zgrabimy, no. No, czekaj, żeby tam nie poszło.
No to taka popołudniowa robota jest.
No. Na obiadek. No już obiadek w sumie zjedli, nie?
No.
Rosołek taki, kurde. A, czekaj, bo nie podniosłem.
Rosolnik.
Widzisz, jaką ja pamięć mam. Czekaj, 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 nie, nie, nie. Do tyłu, do tyłu, uważaj na rów. No, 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 jeszcze, jeszcze. Dobra, tyle starczy, dobra, tyle, czekaj. Dobra, i jadymy.
Ja tam rowy nie straszny.
No kurde, ta się wyrobi nie strasznie. No uważaj, bo się tam sypie do maski. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze.
No tam sobie jeszcze łaciń zgarnę, żebym potem nie musiał wracać.
No, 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 zgarnij się tam syćko. I potem ja siadam za kółko, za Zetora. Ty tutaj masejem pojedziesz, ja jadę ogrobywać. Ty tam prasę podepniesz i nie wiem, co tam będziesz robił. W sumie to dziś byśmy to sprasowali, to pojedziesz ze mną prasować.
O.
Ale to już na następnym odcinku, bo to nie wiem, czy się wyrobimy.
No. Teraz.
Ojciec, to poczekaj jeszcze z tym ostatnim paskiem. To ja tutaj to będę musiał dokończyć, żebyś potem sobie pojechał na roz.
Dobra. To ja tam pojadę na roz. A bo ja tutaj to jeszcze to przetrząsnę, mogę to przetrząsnąć. Syćka była. No i będzie ostatni ten. Dobra, to zaczekaj na mnie tam, to od razu razem pojedziemy. Oporowa akcja, ale w Zetorze koguto nimo. W sumie to teraz chyba w żadnym ciągniku nie mamy koguto. Dobra, tam tyle, to tam... To już tam będzie nic. A, dużą szerokość roboczą ma. No. Jak nic nie jedzie, to możemy jechać nawet bez kierunku. No i ja pojadę Zetorem zgrobiać. Dobra, to ze mną se pojedziesz.
No lewo. A ja z prasą.
Nie, no na razie z prasą to jeszcze nie. Na razie z prasą to jeszcze nie. To może od razu Ursusem pojedziemy. Znaczy w sumie Ursusem ograbywać, a ty już podepniesz Zetora pod balarkę, dobra?
Ok.
O, tylko nie wyprzedzaj Zetora, bo wiem, widzę, że cię kusi. Nie wyprzedzaj ci mówię. Dobra, to ja tutaj zajadę.
A jak gdzie ojciec zajechać?
O, ty tam pod prasę zajedź, a kosiarkę tam zostaw przy rogu. Tak wiesz, jak my zostawiamy ją, nie?
No.
Czy nie wiesz? Tak z boku.
Wiem, wiem. Jojo.
Tak z boku, no.
Jojo.
Jojo. To dobrze, że jojo. O, czekaj, bo tutaj jest Ursus. Kurde, Ursusem my dawno nie jeździli. O, Ursusem pojedziemy zgrobiać. Dobra, tutaj zostawię tego tak.
No, Tora pod co podpiąć?
Ursusem pojadymy do... Co?
Zetora podpiąć pod coś.
Pod prasę.
A jechać czy nie?
No nie, no na razie jeszcze nie. Chodź pod prasę.
Ojciec?
No.
A kogo ta motorynka taka pomarańczowa?
Ale kogo myślisz?
No nie wiem.
Nie poznajesz po blocho?
Nie poznaję. A czekaj, zobacz sobie blachy. No nie, no moja.
No twoja. No ojciec ci stawił, bo żeś zatarł silnik tam. A kto ci stawił? Ojciec taki dobry.
No nie wiem, czy dobry, no ale...
No ty kurde, nie wiem czy dobry.
A mogę jechać motorynką za tobą?
No możesz się przejechać od razu. No jedź za mną od razu, tylko nie wyprzedzaj.
Nie, no nie wyprzed. Już wolna jest motorynka, gdzie ja ojciec będę wyprzedzał się.
No i od razu Ursuskiem porobimy.
A tutaj ten sąsiad tym transitem to nawet nie jeździ.
No do Niemcach pojedzie, to będzie jeździł. A na GoPro zobaczę 10 minut filmu, to zdążymy to mogę. Młody! Dobra, jedź już, jedź już. No, no, no. No co ty robisz, młody, kurde, driftem tak lecisz.
Łacie, trzeba korzystać.
No bo opony, nie wymienił opony. No gdzie po polu sąsiada? Dobra, jedź po polu sąsiada. Tylko uważaj, bo tam rowy są. On tam rowy porobił. Dobra, przez krzaczory. O! Chodź. A nie przez krzaczory. To jednak źle się skończyło. Ej, kurde, co to się stało? No dobra, teraz idzie. Gdzie ty tam młody jesteś? No uważaj mi tam.
No po polu, ufam do po polu.
Dobra, to sobie tam pojeździ, tylko uważaj.
O!
Młody! Dobro, żeś. Pod. Młody, co ty No zaraz cię przejadę ciągnikiem i ty tyle z tego będzie. Życie ci niemiłe ci to.
Nie no, fajny taki ruch.
O kurde. Czekaj. Ej, wyjadymy stąd. 902. O, kurde. Nie.
O ja nie wiem, czy ja tą motorynką wyjadę.
Ty, dobra, 902 wyjechała. Dobry ciągnik to jest jednak.
Tam prawie 80 koni dał rady.
O!
Ty dał motorynce, nie wiadomo czy nawet 20 masz.
No i piknij. Oj, no i ojciec piknie. No i zem pojechał.
Młody. Dobra, ci tam popchnę, to tam wyjedziemy.
A uchodź.
A no, to odetkało się, jak to ty mówisz.
O, dobra, ojciec, popchnął. Chodź! Oj, oj, oj.
Kurde, co to za krzaczory tutaj są? Trzeba będzie to tak zrobić, że to tak trzeba będzie zrobić. Dobra, widzowie, zaraz będę z wami żegnał pewnie.
Ojciec!
To.
Może się nie obrazisz.
Co?
No, zostaw.
Co żeś zrobił, bo ci słabo słyszę na tym Smiradu.
No ojciec, no niestety motorynkę zem chyba zalał. Odpalić odpali, no ale kurde się zakopałem w
Wyjeżdżaj stamtąd i se godaj.
Ale no się zatkał.
Dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku, bo już za bardzo rozrabia. No i co? No i do widzenia.
No to nara widzę.